Dzień dobry, dzień dobry. Piątek, piąteczek, piątunio. Ja już po pracy. Na szczęście udało się szybko dojechać, przebić przez korki. No i tak myślę, wyskoczę sobie na szybki wypad. Na trzy, może cztery godzinki. No teraz jeszcze w miarę szybko robi się ciemno, ale wiecie, zawsze te trzy godziny nad wodą. Musimy się dostać tam przez te wertepy. Przy okazji się nie zabić. O, dobrze jest, koła pompowane. Damy radę. Dojeżdżamy na miejsce, rozkładamy się szybko. No i łowimy. Dzisiaj dwa razy metoda. Może się potem przerzucę na bombkę, zobaczymy. Będziemy kombinować. Jesteśmy już. Nie było daleko. O, tutaj. Kawałek w cieniu. Ach, woda. No byłem tu ostatnio z klasykiem. Jest to woda mojego koła wędkarskiego. Eee, no i mam nadzieję coś połowić dzisiaj, no. Tak na rozpoczęcie weekendu. Dobra, widzimy się, jak już się porozkładam. Towar gotowy. Eee, tutaj mam pelecik windujący, tylko windujący z takim jasnym. No, ja lubię taką robić mieszankę, żeby to się jakoś tak wyróżniało, no chyba że wiem, że jest bardzo muliste, ciemne dno, no to żeby nie robić takiej jasnej plamy i nie straszyć ryb, no to e, no wiadomo, że tam czasami człowiek zrobi ten towar bezpieczniej. E, I to tym towarem, aha, i zalałem to jeszcze melasą, słodką melasą e, morwą i tym będziemy łowić na pelet tam. Za to, więc tak na słodko. <clears throat> Za to lewa wędka poleci sobie tam, w tamtą zatoczkę. Znaczy, no można tak to nazwać, taką zatoczkę, tam, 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 bo widziałem tam jakieś spławy. E, I tam polecimy zanętą. Zanęta taka raczej można powiedzieć śmierdząca, rybna. Aha, ręczniczkę jeszcze sobie nie rozłożyłem. I tak. Nabijamy. Tutaj przypon zero dwadzieścia, haczyk zero czternaście i waftersik sześć milimetrowy. No człowiek zmęczony już po pracy dzisiaj. sześć milimetrowy kanibalek. No i tak na razie bezpiecznie, no od czegoś trzeba zacząć. A polecimy na raz. Tam już jestem zaklipowany. O. I rzucaliśmy na pidło.
O, ideolo. Cyk. Dopinamy zestaw. Mogą nam troszeczkę tutaj przeszkadzać te mm, lilie wodne, te grążele, ale to jakoś sobie poradzimy. Za to prawy, prawy, tak, prawy zestaw. Mamy słodki pelecik, haczyk, dwunastka, przynęta dziesięć milimetrów, Haribo. Jest ładnie słonecznie, to weźmiemy żółty. I przypon chyba zero dwadzieścia trzy, o ile pamiętam. Kurczę, muszę sobie to zacząć zapisywać, bo człowiek już stary jest i nie pamięta. I tutaj, o, wybijemy sobie też na raz. Delikatnie, bo to jednak melasa słodka dokleja. O, wygląda to tak. Tu już też jestem zaklipowany. No, oczywiście się pomatlało. Jak zwykle. Hmm, na ostatnim filmie miałem pokazać myk. E, i zapomniałem. No to jak nie zapomnę, to pokażę wam go dzisiaj. O, już rozplątane. I tym zestawem będziemy łowić tam, na tamto drzewo. O, troszkę za mocno, ale dobrze. Ogarniemy. Dobra. I oby się coś działo, bo chociaż w sumie fajna pogoda, cieplutko. Dopinamy zestawy. No i czekamy na branie. Aha, oczywiście podbierak nierozłożony. Zaraz to naprawimy. Pierwszy rzut nic. O, właśnie tego się obawiałem, że zaraz się właduje. A nie, jest dobrze, ok. Więc pierwszy rzut nic. No w sumie dobrze. Nie będzie klątwy pierwszego rzutu, chyba że to się tyczy tylko spinningu. A nie wiem. W każdym razie e, tu chciałem wam pokazać ten myk, o którym zapomniałem na, na poprzednim filmie. Jak nabijacie sobie podajnik, a nie chcecie, żeby wam się plątało, to odkładacie sobie na przykład tu na miejsce. I tak, żebyście to mieli cały czas napięte. Spokojnie szczytówką tam można merdać, to się nie połamie, to jest giętkie. I tak, macie to cały czas napięte, tu sobie nabijacie. Tam było na zanętę. Dobrze. To powtarzamy na zanętę. Cyk.
I teraz, cały czas trzymając to napięte, przekładacie sobie tu, cyk i nic wam się nie plącze. Wiadomo, przed rzutem zawsze lepiej sobie sprawdzić. O, i tam rzucaliśmy na pidło. Delikatnie, to nie jest daleko. A, powiedzmy. Zarzucone. Teraz jeszcze tylko przerzucić drugi zestaw i czekamy. Mieliśmy piękne branie tam z tej lewej strony i widać, że rybka coś tam na początku walczyła, ale teraz już się poddała. O! I mamy całkiem ładnego leszczyka. Opa. No, takiego, takiego już ładnego. Naprawdę ładnego. Aż jestem w szoku. Dobra. Chodź, pokaż się. O, za mało sobie to popuściłem. Teraz. Piękny, bo o, ale byk. Ojej. Tłuściutki fajny. Piękny. Dobra, pokaż mi, masz haczyk. Tu masz. O, piękna rybka. Dobrze, oddaj hak. Gdzie to tu jest? O, idealnie wpięty. O, taki lechor. O, i właśnie dlatego trzymamy rybę nad podbierakiem. Dobra. Przepłukać ręce. No to wiadomo, śluzu masę. I bardzo się przydaje ta miseczka. I wracasz do wody. A więc piękny pan leszcz się już zameldował. Jest pierwsza rybka. Więc powtarzamy w to samo miejsce, ta sama przynęta. I dalej na zanętę. Pelet na razie nic, ale to może się rozkręci. Dopinamy zestaw i czekamy. GoPro mi na chwilę zastrajkowało, więc nie udało się nagrać, ale mamy płoteczkę. No już taką ładną. Uuu, ale chyba jest pełna ikry. Czyżby było tarło? Gdzie masz oczek? Pokaż. O, Cyk. Już, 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 już. No już ładna, konkretna płoć. No, zanęta dzisiaj daje radę jednak. Dobra, piękna. Op! Lecisz. Takie płotki to można łowić. Nie mam nic przeciwko. Powtarzamy w to samo miejsce. No, prawa wędka na razie milczy. Na pelet tam na otwartej wodzie. Ale tam jest większa przynęta. Czekamy na jakiegoś bonusa. Plum. Odkładamy. Delikatnie. I czekamy na następne branie. Tak podejrzewałem, że tam mogą mniejsze rybki siedzieć, chociaż ten leszcz to już był taki konkretny. Uuu. Mieliśmy piękne branie tam z lewej strony, ale rybka nam się spięła. O, trochę za mocno hamulec chyba miałem dokręcony. Dobrze. Ale widać, że tam się rybki wkręciły. Więc szybko powtarzamy. I może jeszcze coś tam z tego będzie, no. Powiadają, że niby jak się ryba zerwie w łowisku, to potem długo trzeba czekać znowu na te brania i odbudowywać je na nowo. No, z mojego doświadczenia różnie to wygląda. Cyk. Poprawiamy. Kurczę, miałem trochę za mocno dokręcony hamulec jednak na taki mały haczyk. Ale jeżeli weszły rybki, to spróbujemy sobie potem może zwiększyć trochę haczyk. O, za mocno. Zwiększyć trochę rozmiar haka. Może do dwunastki. I będziemy próbować tak. Na razie pierwsza spinka, więc nie histeryzujemy. Widać, że tam weszły rybki, bo co chwilę są jakieś obcierki, jakieś takie szkubnięcia, coś takiego. Więc wpadłem na taki plan, że donęcimy sobie tam peletem grubszym, dziewięciomilimetrowym z procy. Nie wiem, czy sobie nie popsuję przez to łowiska, ale no może wnęcimy sobie jakieś większe rybki. To było tam. O, trochę za daleko. Spróbujemy troszkę bliżej. Hmm, dalej za daleko. Dawno nie strzelałem. <laughs> Nie ma wprawy.
O, dokładnie, tam. Nie wiem, czy nie przenęcę, ale zobaczymy. O, i mamy węd- branie na wędkę z dystansu. Oj, wydaje się, że będzie ładniejsza. Chociaż nie, już się chyba poddała. Przez chwilę stawiała taki fajny opór. A teraz nic. Ale branie piękne. Uuu, spinka. Coś będę musiał chyba pokombinować z przyponami, bo to kolejna spinka dzisiaj. I chyba będziemy musieli go wymienić. Dobra, rzucamy jeszcze raz i próbujemy, bo coś się rozkręca. Dostaliśmy tutaj podpowiedź od Dawida, kumpla z mojego koła, żebym się przesunął bardziej jakieś piętnaście metrów w lewo. No spróbujemy, no wcześniej tam rzuciłem i było stamtąd branie, więc podpowiedź dobra. O, i spróbujemy stamtąd. Podobno dobre miejsce. No branie było już jedno, a po prawej nie było na razie nic, więc widać, że podpowiedź dobra. O, i tu na koniec łowienia trafił się jeszcze taki krąpik. No holu już nie nagrywałem, więc <laughs> op, lecisz. No, to do domku. Wędkowanie na dzisiaj już powoli dobiega końca. Trzeba się zbierać do domu, no bo już się ciemno robi, pomalutku. Wędki jeszcze zarzucone, ale powoli się zbieram, myję tam opakowania, wszystko. E, mój przyjaciel się śmieje ze mnie, mówi, że po co ty to w ogóle myjesz, opłucz i tyle, ale kiedyś, jak pamiętam, zostawiłem to na dłużej w, w torbie, no to jak to potem otwarłem, to jednak pleść, która z tego wyłaziła, to miała mnie napaść. W każdym razie, no, udało się wyciągnąć fajnego leszcza, dwie większe płocie, jedna spinka, która się nie nagrała. No i tyle, więc no, wynik jak wynik, najważniejsze, że czas spędzony nad wodą. Także ja już powoli składam sobie stanowisko, rozkręcam do samego końca, jeszcze podbierak tam rozłożony, wędki zarzucone, wiadomo, nadzieja jest. Także dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, no i mam nadzieję, że wpadniecie na następny materiał. Cześć!